Cześć, dzień dobry, nie mamy dzisiaj za bardzo czasu, bo za jakieś 3 godziny muszę być na lotnisku. Lecę dzisiaj znowu do Afryki, do Egiptu sama. To będzie mój czwarty raz w Egipcie, drugi raz w Kairze, drugi raz w Egipcie całkiem sama. A słuchajcie, nie lecimy na wakacje, lecimy do znajomych i też troszkę biznesowo. Jaram się niesamowicie, bo to jest taki mój życiowy goal, że lecę sobie na inny kontynent do znajomych. Kair to jest największe miasto Afryki. Więc skoro za 3 godziny muszę być na lotnisku, to to chyba najwyższa pora, żeby się spakować. Więc właśnie to robię. Ogólnie to mój plan był taki, aby zmieścić się w bagaż podręczny, w sensie wziąć po prostu małą walizkę i ją nadać. No ale jak zaczęłam wszystko wyciągać, to uzbierało się tyle rzeczy, <laughs> więc nie ma opcji, ale nie wszystko jest dla mnie. A więc to są nie moje rzeczy, to są prezenty dla moich gości, bo będę odwiedzać dwie gościnie. Dwie piżamy, jedna na jedną część wyjazdu, druga na drugą część wyjazdu. Tutaj mam bieliznę, czapkę, stroje kąpielowe. Wzięłam sobie jakieś dwa sportowe sety, jakbym się chciał poćwiczyć. Make-up, pielęgnacja, te dwie kosmetyczki pokazywałam wam w vlogu z Indonezji i Singapuru. Szczotka do włosów, apteczka, moja torebka, moje suplementy, okulary przeciwsłoneczne, chusta of course, must have w podróży. Tu mam jakieś topy, tam są dwie pary spodenek, tu mam sukienki na wieczory i outfity na chodzenie w ciągu dnia, czyli długie, luźne spodnie, długie, luźne koszule, tak żeby zakryć ramiona, kolana, wszystkie tatuaże i tak dalej. Wziąłam mój dres Egipt sobie na powrót i laptopa, słuchajcie, muszę go włożyć do bagażu głównego niestety. Bardzo, ale to bardzo chciałam tego uniknąć, ale no niestety nie mam wyjścia, bo jedyną moją taką dużą torbą, taką wiecie, samolotową, do której mieści mi się laptop, to jest Louis Vuitton Neverfull, a jej oczywiście nie chcę brać ze względu i na logo, i na to, że ona się nie zamyka, nie chcę po prostu nią tak świecić i tak dalej, więc biorę, uwaga, koszyk, bo on się zamyka. Tutaj mam jeszcze buty poza Easy, w których jadę. Mnóstwo, mnóstwo sprzętu, statywy, aparaty, baterie, karty pamięci, dyski twarde. Musimy to spakować. Dobra, raczej na chillku się zmieściłem, to nie jest taki zawodowy Tetris, jak robię zazwyczaj. Mój strój na drogę, krótkie spodenki. Różnica? Mam stanik, czego zazwyczaj nie robię, bo przypominam, że lecimy do Egiptu. Problem jest taki, słuchajcie, że ja chyba nie przemyślałam jednego, że moja walizka jest chyba, ja jestem tego praktycznie pewna, że za ciężka.
Piętro drugie.
Siema, stara.
Hello.
Ale ładnie wyglądasz. Masz żarcie całe?
O, dzięki, stara.
Tu masz bluzę swoją.
Dobra, będzie wyższa matematyka. Dobra, 50, dobrze. A.
53. Czekaj, telefon wyjmę. On się nie liczy. O, widzisz?
Tak, no.
52,5. Ej, to schudłam. Ważyłam 54. Teraz
70.
75. 7, 5, odjąć 5, 3. 22. To git, bo mam 23.
No.
To nic nie zapakujesz, wszystko leci, yellow.
No,
To miała być mała porcja.
no to nie dojesz najwyżej.
Girl. Jak wyglądała moja podróż do tego miejsca, wy zobaczycie zaraz, ale ja z tego miejsca chciałabym bardzo podziękować sponsorowi dzisiejszego odcinka, czyli AleRabat. AleRabat to zarówno aplikacja na telefon, jak i wtyczka, która pozwala wam, uwaga, oszczędzać podwójnie, ponieważ mając aplikację AleRabat na waszym telefonie oraz wtyczkę zainstalowaną w waszej przeglądarce, same one wyszukują wam najkorzystniejszych ofert, najlepszych rabatów i kodów promocyjnych. Wtyczka sama szuka wam najkorzystniejszych kodów rabatowych i wybiera te najlepsze. Działa to zarówno w sklepach z elektroniką, kosmetykami, artykułami domowymi, ale także przydaje się podczas podróży. Dodatkowo z każdej transakcji wykonanej dzięki aplikacji oraz wtyczce naliczany jest wam cashback, czyli jakiś procent z waszych zakupów wraca na wasze konto AleRabat. Dzieje się to dlatego, że AleRabat po prostu współpracuje ze sklepami, na których macie te kody rabatowe i cashbacki i po prostu dzieli się z wami tymi pieniędzmi. Także wy oszczędzacie podwójnie, a wtyczka czy aplikacja są oczywiście darmowe. Także instalujecie raz i potem wszystko działa wam automatycznie, samo się nalicza i po prostu dzięki temu oszczędzacie, no i jeszcze zarabiacie cashbackiem. Ja zarówno wtyczkę, jak i aplikację mam już od dawna, mówię wam już o tym też nie pierwszy raz, także gorąco zachęcam was do zainstalowania, link zostawię wam na początku opisu, także koniecznie sprawdzajcie. Jeszcze raz bardzo dziękuję AleRabat za bycie partnerem tego odcinka i że dzięki nim takie podróże jak ta są możliwe, a wy zobaczcie dalej moją podróż. Już po odprawie wszystko poszło dziwnie, super gładko, super łatwo dzisiaj. Mam do odlotu 1,5 godziny, co? Dobrze mówię? Półtorej, 2 godziny. Powoli robi się głodna i chyba mam ochotę na maka. Mówienie do kamery na środku lotniska jest wychodzeniem poza moją strefę komfortu, absolutnie, ale z drugiej strony mam takie, hej, nikt mnie tu nie zna, a potem sobie przypominam, że jestem w Polsce i praktycznie zawsze jak jestem na lotnisku, kogoś spotykam, bo kilka moich widzek też tutaj pracuje, ale trzeba przełamywać strachy. Ale sama do Afryki nie boję się, a boję się gadać do kamery na lotnisku. Rzeczy o podróżowaniu solo, a zwłaszcza jako solo kobieta podróżująca, o których się nie mówi. Jeszcze nawet nie wyleciałam z Polski, siedzę sobie po prostu na lotnisku i patrzy się na mnie jakiś creepy facet. I jak ja się na niego patrzę, to go to wcale nie krępuje i nadal się na mnie patrzy. I teraz siedzę i ciągle czuję na sobie jego wzrok. Fryteczki z maczka.
Pytanie, które często się pojawia w moim kierunku odnośnie podróży, jest, jak wyglądają procedury lotniskowe. Są dwie, a właściwie trzy opcje. Pierwsza opcja jest taka, kiedy lecę w obrębie strefy Schengen, czyli powiedzmy Unii Europejskiej, tylko z bagażem podręcznym. Wtedy zazwyczaj odprawiam się online. Dostaję swój bilet, czyli tak zwaną kartę pokładową już wcześniej, mam ją w telefonie, wydrukowaną, whatever, ja zazwyczaj mam ją w tym wallecie w iPhone'owym. I tyle, wtedy tylko przyjeżdżam na lotnisko, przechodzę przez bramki, to takie security check i mogę wsiadać do samolotu. Jeżeli natomiast lecę w strefie Schengen, ale nie mam możliwości odprawy check-in, bo mam duży bagaż, to najpierw ten bagaż oddaję i na podstawie paszportu i mojej rezerwacji, kiedy oddaję bagaż, jest mi wydawany bilet, idę przez security check i wsiadam do samolotu. Ale jeżeli tak jak dzisiaj mam i bagaż, ale lecę poza strefę Schengen, to jeszcze siedząc sobie tutaj na tej strefie lotniska muszę przejść przez taką dodatkową kontrolę paszportową. Teraz są już takie automaty, że po prostu skanujecie swój paszport, ale kiedyś to była taka kontrola klasyczna, celna i mój protip, że jeżeli właśnie tak lecicie z Chopina, w sumie już teraz nie, ale kiedyś, to dopiero przechodzicie na tą strefę właśnie wylotów tych takich dalekich, poza europejskich, przed już samym wejściem do samolotu, bo jak 5 lat temu leciałam do Stanów i przyszliśmy już sobie na tamtą strefę, a tam wtedy ona jakoś dopiero powstała i nie było tam nic do jedzenia i tak dalej i potem się okazało, że mamy 4 godziny opóźnienia samolotu, a jak już przejdziecie tą kontrolę celną, to już wrócić nie możecie. To było straszne. Teraz już tam są restauracje, normalnie wszystko, ale kiedyś nie było i uraz mi do dziś został, więc do jakiejś 14:30 sobie zostanę po tej stronie lotniska i dopiero później sobie przejdę przez kontrolę celną. Na każdym lotnisku znajduje się jakiś pokój do modlitwy i ja nigdy nie widziałam takiego na żywo, a to jest na każdym lotnisku. Chciałabym wam pokazać, jak wygląda taka chrześcijańska kaplica. Cykałam się tu przyjść, ale stwierdziłam, dobra, jolo, więc tak wygląda. Na szczęście nikogo tu nie ma. Dobra, spadamy. I jest jeszcze taki prayer room dla bardziej muzułmanów. Ja się cykam, że tu ktoś może być. A, dobra, nie ma nikogo. Tu się modlą Żydzi i muzułmanie. Jestem dumna z siebie, że to zrobiłam. Zawsze chciałam to zobaczyć. Nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, co się dzieje, jak mam wam to opowiedzieć. Nie mam pojęcia, <laughs> co właśnie mówię. Tak mi się łapy trzęsą. Muszę was jakoś oprzeć. Nie wiem, co się też przed chwilą stało. Doleciałam do Hurghady i słuchajcie, siedziałam sobie w samolocie gdzieś tam z tyłu. No i przypomniało mi się, że kurde, ja mam jakby równą godzinę od momentu dotknięcia ziemi z Polski do już wystartowania do Kairu, więc totalnie hardkorowa przesiadka, bo ja nie potrafię oczywiście inaczej. Nie no, tak mi się po prostu loty poukładały, więc przed samym lądowaniem podeszłam do stewardess i pytam, co mogę zrobić, żeby wysiąść jako pierwsza z samolotu. Oni mówią, żebym po prostu Się przesiadła do pierwszego rzędu, więc to zrobiłam. Pierwsza wyszłam z samolotu. Bardzo mi w ogóle tutaj pomogli, słuchajcie, z wizami i tak dalej. Naprawdę byli mega mili i to tacy naprawdę czysto mili, chcieli mi pomóc, więc mnie przepuścili bez kolejki, nie, w ogóle praktycznie mi nie sprawdzili dokumentów. Dostałam wizę jakby totalnie inaczej niż normalnie, jak się wiecie, tak turystycznie przyjeżdża do Egiptu. No po prostu cudownie mnie tu potraktowali, ale jak za każdym razem ja naprawdę kocham Egipt. No ale nie pójdę na drugą odprawę bez bagażu, a już był taki czas, że oni powinni zamknąć gate'a. Już powinno być wsiadanie do samolotu, a ja jeszcze nie mam odebranego bagażu z poprzedniego, a co dopiero jakieś, wiecie, security check i tak dalej. I słuchajcie, nie wiem, jak to się stało, zaczęły wyjeżdżać w końcu te bagaże z Polski i mój wyjechał jako siódmy. Rozumiecie to? Powiedzcie mi, ile razy w życiu mieliście tak, że wasz bagaż wyjechał na początku, bo ja nigdy. Pierwszy raz w życiu, wtedy akurat kiedy potrzebowałam, mój bagaż był na samym początku. Już w tej bluzie, bo nie chcę się już tutaj, wiecie, rozbierać, bo ten lot już jest taki lokalny, wszyscy na mnie patrzą, bo jestem białą kobietą, więc się nawet, wiecie, nie rozbierałam, bo tatuaże i jestem tak spocona jak świnia, już po prostu mam wszystkiego dość. Cała się trzęsę, ale zdążyłam, bo wiecie, u nas się zamyka te gate'y wcześniej, w ogóle tutaj jest totalna wyjebka, mam małe jeszcze opóźnienie, już powinnam wylatywać, a mam lot za pół godziny. Zdążyłam. Zdążyłam. Nie wierzę w to. Jestem już w samolocie, siedzę sobie między dwoma bardzo miłymi panami i siedzę zaraz w pierwszym rzędzie jakby w <laughs> klasie dla biedaków, przede mną jest biznes klasa. I słuchajcie, tutaj naprawdę jak jest taki stereotyp, że o biedny afrykański kraj i tak dalej, tu siedzą tak fancy ludzie i te siedzenia w ogóle są tak fancy i tu wygląda tak fancy, że wiecie, mówi się, że jak ktoś jest naprawdę bogaty, to po nim nie widać, że jest bogaty i tu są właśnie tacy ludzie, a nie jak u nas, wiecie, na lotniskach jest taki często festiwal cringe'u, że każdy się obwiesza tymi markami, jak tylko może, pewnie jak latacie, to wiecie, o co chodzi. I właśnie po raz pierwszy pożałowałam, że mam krótkie spodenki, bo te siedzenia, no pewnie w biznes klasie są lepsze, ale są tak szorstkie, że mam ochotę sobie wydrapać uda. Siedzę między dwoma panami, jeden jakiś biznesmen, drugi taki starszy dziadziuś, którego laska ciągle spada na mnie, więc śmiesznie. Ach, nie wierzę, że tu jestem. Doleciałam, największe miasto Afryki, największe miasto Egiptu, miasto, w którym mieszka tyle ludzi, jak nie więcej, ile jest w całej Polsce i nie ma tu internetu, nie mam dać jak znać Oli, że doleciałam, ani na którym terminalu jestem. My life. Mam. No po prostu nadal nie mam internetu, bo sklep z internetem jest w części International Flights, jakby zanim się odbierze bagaż, gdzie nie mogłam się cofnąć, bo ja przyleciałam z domestic flight, jakby z miasta w Egipcie do miasta w Egipcie. Śmiesznie, bo tutaj nie można sobie tak wejść na lotnisko przez to, że no kiedyś tutaj, wiecie, Egipt ma dużą taką historię zamachową i w ogóle, więc jest taka bramka i wszyscy czekają, czuję się jak na, nie wiem, meetupie we Wrocławiu 2016. <laughs> Zobaczcie, jak to wygląda.
Wszyscy czekają, aż ktoś przyleci. Musiałam włączyć swój internet, więc pewnie zapłacę majątek ogromny, ale to słuchajcie, ogromny plus jest taki, że nie jestem już blondynką, jak mam teraz bluzę, więc wiecie, jestem taka zakryta. Bardziej to nikt na mnie nie zwraca uwagi, a normalnie już w tym momencie miałam totalnie przerąbane, więc jest plus.
Patrz, ciekawe rzeczy.
No. Ej, ale wtedy też jak jechaliśmy, coś takiego było, no ale powiem ci, że to zachwyca za każdym razem po prostu.
No.
Tak, słuchajcie, wygląda najnowocześniejsza dzielnica willowa Kairu.
Boże, na manowce gdzieś cię tu wiozę, czekaj.
Ale jak jest w ogóle jasno tutaj.
Czekaj, czekaj, zaraz, zaraz zobaczysz, to w ogóle tutaj jeszcze budują, widzisz, o, koparki budują tu jeszcze. Myśl, tamem, szokron.
Co powiedział?
Że tu jest garaż i że tutaj będę musiała płacić, także jak chcę ten.
Bajt z serka halloumi z dżemem figowym. I sałatka, jak ona się nazywa?
Tabule.
Tabula. Wcinamy.